Znajdujemy się w Katedrze Meblarstwa na Wydziale Technologii Drewna Uniwersytetu Przyrodniczego w Poznaniu. Jestem studentką pierwszego roku studiów magisterskich Technologii Drewna na specjalności meblarstwo. Przygotowałam projekt Barek Karo, którego funkcją jest przechowywanie alkoholi, dodatków spożywczych oraz akcesoriów barmańskich. Docelowym miejscem użytkowania są wnętrza mieszkalne typu salon. Barek w większości wykonany z płyty wiórowej. Drzwi w konstrukcji ramowo-płycinowej, w której rama wykonana jest z drewna litego, natomiast płycinę stanowi tzw. szkło bezpieczne. Powierzchnie okleinowane okleiną naturalną wykończoną poprzez lakierowanie lakierem transparentnym. Adresatami są osoby dorosłe, pracujące, zarówno mężczyźni, jak i kobiety, rodziny czy też osoby samotne. Projekt ten z zewnątrz niekoniecznie dający się poznać jako barek, jednak po wpatrzeniu się w jego wnętrze, wykorzystaniu wszystkich możliwych funkcji ukazuje swoją unikatowość. Dodatkowo elementy szklane oraz wysuwana nadstawka dodają uroku całości. Dzięki swej kolorystyce, optymalnie dobranym materiałom i podświetleniu wewnątrz może stworzyć niesamowity klimat wnętrza, w którym będzie użytkowany.